Witam Państwa. Chciałabym dzisiaj skupić się na temacie, który dominował media i popularną kulturę, a również nauki społeczne, zanim jego miejsce zajął wirus korony. Ale jest to temat, który moim zdaniem powróci wcześniej czy później, bo dotyczy naszej przyszłości. To jest temat robotyzacji. Dlatego, wiesz, dlatego więc razem z moim kolegą niemieckim socjologiem Bernwardem Joergesem postanowiliśmy się przyjrzeć temu, co mówią na temat robotyzacji, szczególnie robotyzacji pracy, powieści i filmy, media i nauki społeczne. Zaczęliśmy oczywiście od początku, to znaczy od momentu, kiedy wylansowano słowo robot. Karel Čapek, któremu to się zwykle przypisuje, twierdził, że to jego brat Józef wymyślił właśnie termin robot. Tak czy inaczej Čapek użył go w swojej sztuce R U R, która stała się bardzo szybko sławna na całym świecie. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Isaac Asimov sformułował trzy prawa robotyki, które stały się znane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i potem zrobiły się naprawdę sławne, bo zaczęła się również zimna wojna, były początki cybernetyki, zaczęto podróżować w kosmos i tak dalej, i tak dalej. Kiedy my, badacze społeczni, rozmawiamy z praktykami w sprawie robotyzacji produkcji, oni tylko wzdychają i mówią, że to są stare nowiny. Robotyzacja produkcji miała miejsce już w latach siedemdziesiątych. Wtedy też amerykański socjolog Braverman napisał książkę o tym, że ta automatyzacja prowadzi do utraty kompetencji. On to nazwał deskilling. Ale jakoś wszyscy przeżyli i automatyzację, i deskilling, natomiast dopiero ostatnio w latach tego wieku i w latach dziesiątych zaczęła być mowa o rewolucji robotów. I pojawiły się książki jedna za drugą. Brain of Solly McAfee, Race Against the Machine, Frey and Osborne, The Future of Employment, How Susceptible are Jobs to, Jobs to Computerization i tak dalej, i tak dalej. Praktycznie co roku pojawia się nowa książka albo nawet parę książek, do czego jeszcze wrócę.
Dlatego też postanowiliśmy zajrzeć najpierw do tego, jak ta robotyzacja jest przedstawiana w kulturze popularnej i muszę przyznać, że ma to również związek z naszym przekonaniem, że kultura popularna nie tylko odzwierciedla rzeczywistość, ale również ją kształtuje. Więc przyjrzeliśmy się, naj, przyjrzeliśmy się najpopularniejszym dziełom w, w dziedzinie science fiction, w których roboty, pracujące roboty odgrywają ważną rolę. Zaczęliśmy właśnie od Čapka, Rossum's Universal Robots, potem był Ja, Robot, potem była Vonneguta Pianola, e, oczywiście Odyseja Kosmiczna z dwa tysiące pierwszego roku, e, Gwiezdne Wojny, skupiliśmy się tylko na pierwszej trylogii, potem był Łowca Androidów, Zamieć Stephensona, bardzo znana powieść, no Matrix, znany wszystkim, Żony ze Stepford w dwóch wydaniach i już najnowsze Wielka Szóstka, która jest dla dzieci, ale nie zupełnie tylko dla dzieci, Interstellar i Seven Eves Neila Stephensona. Jak analizowaliśmy te dzieła literatury i kultury popularnej? Bardzo prymitywnie, jeśli tak można powiedzieć, bo zadaliśmy sobie pytanie, co roboty mogą zrobić ludziom i odpowiedzi było dobrego lub złego i co ludzie mogą zrobić robotom dobrego lub złego. Jeżeli Państwo uważają, że jest to bardzo prymitywna, prymitywna taksonomia, to mamy na naszą obronę cytat, poważny cytat poważnego naukowca Stevena Turnera, który mówi, że teorie w naukach społecznych często zaczynają się właśnie od taksonomii. Taksonomia tworzy kategorie podobnych obiektów i umożliwia grupowanie rzeczy w sposób, który polega uniknąć zamieszania typowego dla pojęć abstrakcyjnych, a szczególnie pojęć, które miałyby wyjaśnić różne praktyki. Taksonomie są również pomocne w próbach uogólniania, ponieważ nowe taksonomie mogą pomóc ujawnić nowe podobieństwa. Taksonomia, mówi Turner, jest siostrą analogii. To mapa pokazująca, gdzie należy szukać analogii. I tak to żeśmy właśnie potraktowali. Więc co roboty mogą zrobić ludziom dobrego? Przede wszystkim, i do tego będę powracać wielokrotnie, mogą one wykonywać wszystkie brudne, nudne i niebezpieczne prace. Po angielsku to się dobrze składa, bo to jest dirty, dull and dangerous, także się mówi w skrócie teraz D D D.
Mogą również wykonywać pracę, którym ciało ludzkie nie jest w stanie podołać. Mogą wykonywać skomplikowane zadania lepiej niż ludzie, a przynajmniej szybciej niż ludzie, bo mogą właśnie pracować szybciej i efektywniej i szybciej uczyć się nowych rzeczy. Mogą uwolnić ludzi od pracy, ale proszę zwrócić uwagę, że ten pomysł uważany jako coś dobrego skończył się już w, w, w tej w Odysei z dwa tysiące pierwszego roku. Nikt później nie uważał, że to jest dobry pomysł i do tego jeszcze wrócę. Mogą chronić i bronić ludzi. Mogą, i to jest w pewnym sensie nowina, zapewniać towarzystwo, sympatię i troskę. Mogą same się uczyć rzeczy i rozwijać się ponad to, jak zostały zaprogramowane. No i mogą przejąć władzę nad światem, ponieważ ludzie są samodestrukcyjni, albo w mniej dramatyczny sposób pomóc zbawić świat, ponieważ ludzie go niszczą. Co mogą zrobić ludziom złego? Mogą oczywiście zabijać lub kaleczyć ludzi w bójkach między ludźmi, już nie mówiąc o wojnach. Mogą popełnić akty, popełniać akty kryminalne, jeżeli zostaną do tego zaprogramowane. Mogą pozbawić ludzi pracy. Tu się już pojawia właśnie ten element jako zdecydowanie negatywny. Mogą sobie nawet kpić z ludzi. Mogą rozwijać się ponad to, jak zostały zaprogramowane, ale w sposób przez, przez ludzi niekoniecznie doceniany. Mogą przejąć władzę nad światem. No i tak jak w Matrix, mogą używać ciał, ciała ludzkie jako źródło energii potrzebne do ich przeżycia. Co ludzie mogą zrobić robotom dobrego? Niektórzy idealistyczni, można powiedzieć, autorzy twierdzą, że dobrze by było, gdyby dało się wyposażyć roboty w świadomość. Przedtem mówiło się o tym, że mogło, można im dać duszę, a teraz się mówi o wolnej woli. Niektórzy uważają, że dobrze by było, gdyby roboty miały formę, która nie przypomina ludzi i w ten sposób nie, nie, nie będą straszne. Jasia Reichardt pisała o tym, pożyczając, zapożyczając pojęcie od japońskiego naukowca o niesamowitości, o tym, jak nie strasznie jest patrzeć na roboty, na maszyny, które wyglądają jak ludzi. Można by było również pozbawić, pozbawić je ludzkich wad, co by im na dobre wyszło.
Ale mo- mo- ludzie mogą zrobić robotom również dużo złego. Mogą być, starzyć się aż za bardzo podobni do ludzi i, i mać, mieć wszystkie ludzkie wady. Mogą, może się tak zdarzyć, jak to jest w jednym z filmów o żonach z Stepford, że kobiety zostaną zastąpione robotami, i które będą używane do prac domowych i do wszelkich innych nieprzyjemnych prac. I mogą ludzie zacząć traktować roboty jak niewolników. Mało tego, to, to nie była tylko metafora. Niektórzy um, naukowcy społeczni twierdzą, że właśnie należy do, dla robotów zastosować te same prawa, które na przykład w Cesarstwie Rzymskim stosowano w odniesieniu do niewolników. Jeżeli się przyjrzeć temu, jak robotyzacja jest przedstawiana w mediach, to zauważyć można dwie rzeczy. Po pierwsze, że robotyzacja to nie jest nowy temat w mediach, jak tu widać na, na moim slajdzie. Robotyzacja stała się popularnym tematem w mediach już w dwudziestym pierwszym roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, właśnie wtedy, kiedy sztuka Czapka zaczęła być przedstawiana w teatrach amerykańskich. Więc po, te, te tematy były traktowane tak samo jak w, w kulturze popularnej, albo dramatycznie negatywnie, albo pozytywnie. Czy maszyny pożrą ludzi, mówił The New York Times w dwudziestym pierwszym roku, a w dwudziestym ósmym marsz maszyn sprawia, że ręce nie mają nic do roboty. Do dyskusji włączyli się poważni ludzie. Einstein przypisał wszystkie problemy ludzkości maszynom, a z kolei John Maynard Keynes wynalazł nowy termin na, opisujący nową dolegliwość, techniczne bezrobocie. Henry Ford w trzydziestym dziewiątym roku czuł, że musi się, musi zacząć bronić maszyny i zwrócił uwagę, że maszyny służą ludziom, ale na przykład jeden z dziennikarzy w czterdziestym dziewiątym roku powiedział, że maszyny naśmiewają się z ludzi. Eisenhower twierdził w pięćdziesiątym piątym, że lęk przed automatyzacją jest zupełnie bezpodstawny, a w sześćdziesiątym pierwszym roku ten sam The New York Times twierdził, że zwiększone bezrobocie dzwoni na alarm, posługując się starym postrachem automatyzacja.
Peter Drucker w sześćdziesiątym piątym roku spokojnie zauważył, że automatyzacja to nie żaden złoczyńca, ale w osiemdziesiątym znowu The New York, York Times, robot chce ci ukraść pracę. A teraz w ostatnich latach, w ostatnich dziesięciu, dwudziestu latach typowe zjawisko to właśnie to zauważone przez Anslowa, strach przed automatyzacją znowu na fali gorączki. A co ciekawe, w, w mediach wykryliśmy te same tematy, które żeśmy zauważyli już w kulturze popularnej, w filmach i w science fiction. Znowu, jak się wydaje, kultura popularna ma dużo większy wpływ na rzeczywistość niż mogłoby się wydawać i media nie tyle wymyślają coś nowego, co podejmują te same tematy, które są znane z literatury i z filmów. Czyli co roboty mogą zrobić ludziom dobrego? Wykonywać brudne, nudne i niebezpieczne prace. Zapewniać towarzystwo, sympatię i troskę. Stworzyć nowe zajęcia, w sensie nowe, nowe rodzaje pracy. Wykonywać skomplikowane zadania lepiej niż ludzie. Pracować szybciej i efektywniej, szybciej uczyć się nowych umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Łącznie z tym, że mogą pomóc zbawić świat, ponieważ ludzie go niszczą. Jeżeli chodzi o to, co mogą zrobić ludziom złego, to tu wyraźnie widać z tego, jak często było to wymieniane, główny problem to to, że mogą pozbawić ludzi pracy. <clears throat> O dziwo, przynajmniej nam wydawało się to dziwne, taka pomysł wydawałoby się prosto science fiction, że roboty mogą przejąć władzę nad światem, był bardzo często wspominany w mediach. I inne możliwości były rzadziej wspominane, mogą robić błędy, ale o tym będzie jeszcze mowa, kiedy będzie mowa o samojeżdżących samochodach, że ludzie przestaną mieć, utracą niektóre zdolności. No, to nawet widać, bo na przykład to, że słabo pamiętamy cokolwiek, ponieważ mamy od tego, od, od tego, od pamiętania mamy telefony, komputery i tak dalej, że mogą popełniać akty kryminalne i tak dalej, i tak dalej. Znowu w sprawie tego, co, może, co ludzie mogą zrobić robotom dobrego, to dać im właśnie wolną wolę, dawać im formę, która nie będzie, nie będzie straszyła, ale również i odwrotnie można, może się okazać, że ludzie będą traktować roboty jak niewolników, że będą miały ludzkie wady i że będą roboty mogą ranić ludzi. Ale to, co nam się najbardziej spodobało, to fakt, że w mediach bardziej niż właśnie w kulturze popularnej, która jednak musi dramatyzować, więc to musi być albo dobrze, albo źle. Natomiast w mediach pojawił się całkiem często temat, który myśmy podsumowali jako to jest dużo bardziej skomplikowane. I jak się okazało, na pod, podparcie tego tematu na ogół cytowano naukowców. Na przykład tutaj jest cytat z Martina Forda, który mówi o robotyzacji: będzie to znacznie bardziej skomplikowane. Postęp technologii informatycznej ma swoją ciemną stronę i jeśli doprowadzi do powszechnego bezrobocia lub zagrozi bezpieczeństwu ekonomicznemu dużej części naszej populacji, zagrożenia wynikające ze zmian klimatu staną się trudniejsze do rozwiązania. Czyli być może skutki będą negatywne, ale będą one dużo bardziej skomplikowane i będą sięgały dużo większej um, skali efektów, niż mogłoby się to wydawać na początku. Interesująca dla nas by, była ankieta, którą Pew Research Center przeprowadził w dwa tysiące czternastym roku. Zapytał tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć ekspertów o wpływ postępów w robotyce i sztucznej inteligencji na gospodarkę. I proszę zwrócić uwagę na procentowy rozkład odpowiedzi. pięćdziesiąt dwa procent miało powody do optymizmu, czterdzieści osiem procent miały powody do zmartwienia, czyli prawie na fifty fifty. Dlaczego optymistyczny? Owszem, może się tak zdarzyć, że robotyzacja wyeliminuje niektóre rodzaje zawodów i prac, ale wiadomo z historii technologii, że technika zwykle stwarza dużo nowych prac i zajęć. I ludzie się przystosowują do takich, do zmian, które wprowadza postęp techniczny i potem tworzą nowe zawody, które wymagają zdolności i możliwości, które mają tylko ludzie.
technika uwolni ludzi od właśnie tych nudnych, niebezpiecznych i brudnych zajęć i wtedy praca będzie traktowana bardziej pozytywnie i społecznie użyteczne. A tak czy inaczej, to same społeczeństwa zadecydują o tym, co się stanie, podejmując decyzje i dokonując wyborów. Dlaczego mamy się martwić? Dlatego, że robotyzacja produkcji w latach siedemdziesiątych zagroziła zawody, zawod, groziła zawodom, które wymagają pracy fizycznej. Teraz postęp techniczny zagraża zawodom, które wymagają pracy umysłowej. Z całą pewnością jest tak, że niektóre zawody będą się, będą się miały świetnie w nowej sytuacji, ale również może być tak, że będzie coraz więcej pracowników, którzy będą musieli utrzymywać się z nisko płatnych stanowisk w przemyśle i w usługach, albo nawet będą ciągle bezrobotni. Poza tym, twierdzili eksperci, nasz system edukacji nie przygotowuje we właściwy sposób młodych ludzi do tego, co będzie ich czekać na przyszłym rynku pracy. W międzyczasie roboty są praktycznie wszędzie. Mamy roboty, które zajmują się wyłącznie przetwarzaniem informacji. To nie są roboty, które chodzą albo jeżdżą, one po prostu są w naszych komputerach. W, w, w kulturze popularnej, takie jak słynny H A L dziewięć tysięcy, ale w rzeczywistości takie jak na, na stronach Narrative Science, które przerabia wszelkie dane finansowe na opowieści. Potem są roboty, które można by uznać za niesamowite, takie jak był C trzy P O w Wojnach Gwiezdnych, albo Sofia, która jest podobno nawet obywatelką, z tym, że te roboty przypominające ludzi są najbardziej popularne w Japonii, gdzie jak się wydaje nie, nie uważane one są za niesamowite. No i potem są roboty, które wszystkim są przydatne i nikomu nie robią nic złego. Oczywiście też znamy te z wojen gwiezdnych. Najsympatyczniejszy robot wyglądał jak odkurzacz. No i odkurzaczy mamy mnóstwo, również mamy roboty do ścinania trawy i wykonują właśnie te wszystkie brudne, nudne i niebezpieczne prace, którym ludziom się nie chce robić.
Kiedy przejdzie się do nauk społecznych, przedstawię nasze wnioski bardzo krótko, ponieważ dziennikarze których i te media, które żeśmy przeglądali, bardzo często prowadzili wywiady z naukowcami społecznymi i także wiele wniosków już przedstawionych pochodzą właśnie z nauk społecznych. Ale oczywiście naukowcy społeczni dalej nad tym pracują. Dużo pisze się o tak zwanej singularity, osobliwości, która to ma być rodzajem robotu albo właściwie sztucznej inteligencji, która będzie niesłychanie bardziej inteligentna niż ludzie. Um, jest nowa, interesująca książka Briana Cantwella Smitha, która się nazywa właśnie Obietnica sztucznej inteligencji z dwa tysiące dwudziestego roku. I on zwraca uwagę, że po to, żeby zaprojektować robota, który będzie myślał lepiej niż ludzie, to musielibyśmy się najpierw trochę lepiej zorientować w sprawie tego, jak myślą ludzie, to znaczy wiedzieć lepiej i więcej o, o tym, jak pracuje mózg, a do tego jeszcze daleko. Na razie jego zdaniem robotycy lub ci, którzy pracują z robotami, powinni zacząć rozmawiać właśnie z filozofami i neuropsychologami o tych sprawach. Jeżeli chodzi o wojsko, to jest to właściwie cała oddzielna dziedzina, gdzie jest wiele problemów, ale nie związanych z pracą, tylko z bezpieczeństwem, z bezpieczeństwem, z prawami ludzi i tak dalej. Są, mamy kolegów, którzy zajmują się wyłącznie tym tematem, to znaczy wykorzystaniem dronów i robotów w wojsku. Jeżeli chodzi natomiast o przemysł, to oczywiście znowu jest sprawa tego, że roboty mają wykonywać wszystkie brudne, niebezpieczne i nudne zadania, ale dużo się mówi o tym, że ludzie mają się nauczyć pracować z robotami, a roboty mają się nauczyć pracować z ludźmi, więc mowa jest właśnie o robotach współpracujących i to jest jakby podstawowa nadzieja do tego, dotycząca tego, co roboty mają robić w przemyśle. Jeżeli chodzi o samoprowadzące samochody, to nie ma wątpliwości, że już niedługo będziemy mieli z nimi do czynienia, chociaż one nie są tak nowe, jakby się wydawało. Kiedy z moją przyjaciółką przejeżdżałyśmy samochodem przez praktycznie całą Kanadę od Prince Edward Island do Vancouver, to bardzo często na tych świetnych kanadyjskich drogach włączało się po prostu samochód na pewną szybkość i on sobie sam jechał. Oczywiście to było bardzo proste i prymitywne w porównaniu z tym, co będą robiły samoprowadzące się samochody.
ale jest jeszcze dużo problemów do rozwiązania, zwłaszcza prawnych. Odpowiedzialność za wypadki, odpowiedzialność za błędy i tak dalej. Opieka zdrowotna i opieka nad osobami starszymi. W zasadzie, no chociaż różne są na ten temat poglądy, ale zgoda jest co do tego, że idealna sytuacja to taka właśnie o współpracujących robotach, to znaczy roboty, które mają stały kontakt z człowiekiem, z lekarzem lub pielęgniarką i człowiek, który ma kontakt z inteligentną maszyną, która może wykonywać wszystkie możliwe testy i analizować je. Mało tego, w obecnych czasach, kiedy mamy pandemię wirusa korony, zwraca się uwagę na to, że roboty są bardziej higieniczne niż ludzie i mogą wykonywać różne usługi bez obawy, że będą rozprzestrzeniać wirusa. Rzeczywiście pewne zawody wydają się, jeżeli nie, nie, nie znikać, to zanikać w każdym razie. I to są zawody, w których praca między innymi polega na przetwarzaniu informacji. To znaczy, to jest praca niektórych dziennikarzy, prawników, księgowych i tym podobnych. Z tym, że są również tutaj pozytywne pomysły na ten temat, że to jest przetwarzanie, roboty mogą wykonywać, mechanicznie przetwarzać informacje, natomiast to nie jest to samo, co interpretacja. Przetworzone wyniki należy potem zinterpretować. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że, że technologia informatyczna będzie stwarzać nowe zawody, które będą się rozwijać. W, w tych pracach z naukach społecznych, które, które żeśmy czytali, pojawia się ciągle, pojawiają się ciągle dwa problemy: koszty i energia. Skąd będzie się, kto i jak i gdzie będzie produkował energię, która będzie potrzebna dla robotów. Oczywiście są takie pomysły, że same roboty ją wyprodukują, ale jest to w każdym razie problem skomplikowany. No i jak zwykle, kto będzie za to płacił. Dwa tematy, które są nowe i które na pewno będą w najbliższej przyszłości dyskutowane, to jest możliwość podstawowego dochodu dla wszystkich oraz podatku od robotów. I jak się wydaje, są to rozwiązania dość prawdopodobne.
Co będzie w przyszłości? Czas pokaże, jak to czas zwykle robi, ale ten cytat z Widera z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku jest nadal aktualny. Świat przyszłości będzie miejscem coraz bardziej wymagającej walki z ograniczeniami naszej inteligencji, a nie wygodnym hamakiem, w którym się położymy, aby być obsługiwani przez naszych niewolników robotów. A w międzyczasie, to już jest bardzo prywatna uwaga, ja bym bardzo lubiła mieć systemy, które funkcjonują, które nie zawieszają się co chwilę, które nie są ciągle usprawniane w sposób, który technicy uważają za słuszny, ale nie, niekoniecznie my, którzy się tymi zajmujemy. Natomiast co będzie w przyszłości? Nie wiem, ale bardzo znany teoretyk organizacji, który już nas opuścił, James G. March, zwykł mówić, że jeśli chodzi o przewidywania o przyszłość, to na pewno ktoś będzie miał rację. Jedyny problem w tym, że nie wiemy, kim jest ta osoba. Dziękuję bardzo.